Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam daily vloga i jedziemy na ramen. Ma być wygodnie, także mam na sobie t-shirt z Asdy, płaszcz wełniany i moi drodzy, będziemy jechać na Ramenix i zobaczymy, co piszczy w outlecie. Czekajcie, bo jestem tutaj. Co tu się stało? Chcę sobie zapiąć i skrócić torebkę. E, połazimy sobie po sklepach w outlecie. Mati chce wejść do All Saints. Ja nie mam w planie nic kupować, ale zawsze można zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Włosy mi dzisiaj ładne wyszły, bo nakręciłam na wałek. U, wszędzie kostki psów. To jest gorsze niż klocki Lego. Może jeszcze wam O O T D pokażę do lustra. Totalnie na luzie, płaszcz wełniany, koszulka z Asdy, dżinsy Wasala i New Balance, które wrzuciłam do pralki i o dziwo się fajnie wyprały. Lecimy. Moi drodzy, najlepszy ramen, to już powinniście wiedzieć, że to jest Big Brisket Ramen z Wagamamy, ale uwaga, musicie powiedzieć, żeby był rich broth. I niestety nie w każdej Wagamamie jest taki dobry. Najlepszy jest w Cheshire Oaks, przed najgorszy jaki jadłam w Yorku. No i tutaj sobie szamiemy i pierwszy sklep, do którego sobie zajrzymy, będzie to, uwaga, uwaga, Crocs. Tak jest. Zostałam fanką Crocsów, chociaż byłam największym hejterem Crocsów. I powiem Wam, że ten outlet no jest fajny, ale ceny nie są outletowe. Powiedziałabym, że trochę rozczarowujące i te kolekcje, no wiadomo, to są jakieś limitki, te są mega brzydkie. W ogóle dawno nie widziałam takich brzydkich butów, okropne. Ale wybór, tak w ogóle myślałam, że sobie kupię różowe kroksy, tak żeby mieć, wiecie, po domu, bo mam swoje kroksy takie beżowe, beżowe, szare, które miały być po domu, ale koniec końców są kroksami do wszystkiego. Ale zaczęły za mną chodzić właśnie różowe kroksy. Ale zobaczcie, tu są tak dziwne kombinacje. Oczywiście bardzo dużo tych przypinek, to Wam zaraz pokażę, ale czekajcie, chciałam Wam pokazać różowe. Myślałam, że kiedyś pokazywałam różowe. Halo, halo, tutaj są z Batmana, w ogóle hit, więc dla każdego coś dobrego. Gdybym była w przedszkolu, w podstawówce i byłyby kroksy, to ja bym była w niebo wzięta. O, te chciałam sobie kupić, ale wiecie co, trzydzieści cztery funty. Jak na outlet uważam, że nie jest to jakaś super duper cena. W ogóle ja pamiętam, jak kroksy kosztowały dwadzieścia funtów i to była taka normalna cena. No nieważne. Tutaj zobaczcie, jakie charmsy można sobie. Widziałam, dziewczyny robiły jakieś ślubne kroksy. Różne kolorowe. Zobaczcie te przypinki, jakie piękne, różne fioletowe. Teraz Wam właśnie pokażę selekcję przypinek. Są oczywiście dla chłopaków, dla dziewczynek, dla dorosłych, dla dzieci. Tutaj są takie właśnie e, charmsy, przypinki Złote, były też z Pokemonami, jakieś limitowane edycje i to była jakaś promocja, że jeżeli kupisz siedem, to siedem dostajesz gratis, ale ogólnie to wychodziło dość drogo, ale były naprawdę urocze. E, I były też, tutaj Wam pokażę ciasteczka. Ciasteczka, jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to możecie kojarzyć te ciastka, to są custard creams. E, no i chyba Jammy Dodgersy, tak to się nazywa? Jammy Dodgers, no zobaczcie, takie ciasteczka z dżemem. Um, także naprawdę do wyboru, do koloru, a tutaj była sekcja wyprzedaży minus trzydzieści procent, to były brzydkie kroksy. Ogólnie same w sobie kroksy są brzydkie, ale te były wybitnie brzydkie, zwłaszcza te w, w kratach, bo o Jezu, a te nie mogę, okropne. Dobrze, idziemy dalej. Kolejny sklep, do którego wejdziemy, to chyba będzie Barbor, Babor, Barbor, Barbur. Um, nigdy nie wiem, jak do końca to wy, wymówić. Barbor chyba. Barbur. No i to są takie kurtki luksusowego farmera. No ja za każdym razem jak jestem, no to się łudzę, że jakąś kurtkę znajdę. I tutaj znalazłam właśnie taki płaszcz. Ja mam się taką zwykłą, klasyczną, ale właśnie w outlecie ciężko coś znaleźć. Ale wzięłam właśnie trzy kurtki do przymierzenia, także zmierzymy sobie w przymierzalni. Ja szukam takiej klasycznej, właśnie woskowanej. Jest to do, podobna do kurtki, którą mam z Karen Millen, ale ta moja z Karen Millen jest przemakająca. O, to pięk, pierwszy ten szaket. Uuu, czemu tu mam dźwięk? Um, dobra, za dużo gadam. Tutaj numer jeden właśnie, ale szaket. Było to bardzo cienkie i za tą cenę uważam nie warte swojej ceny, aczkolwiek fajna opcja, ale to chyba dwie stówy kosztowało, albo sto pięćdziesiąt. O, tu był płaszcz, właśnie ten, który mi się podobał. Dość podobny do tego, którego mam z Karen Millen, tylko ten jest właśnie bardziej wodoodporny. Nie ma kaptura. No i tak, no nie do końca, nie do końca byłam przekonana, ale z tych wszystkich, co do co mierzyłam, to był najlepszy. Wiecie co, ja jestem u góry okrągła, mi jest ciężko znaleźć jakieś płaszcze, bo we wszystkim wyglądam trochę jak kloc. Natomiast tutaj cena była zaporowa, dlatego że zobaczcie, już cena outletowa to było dwieście czterdzieści pięć funtów, a tutaj mierzyłam taką beżową parkę, też bardzo fajna. Bardzo fajna, także Bońka się zaraz odpali, będziesz czekać, nie szczekaj Bońka. Także jeżeli szukacie czegoś z Barbora w lepszej cenie outletowej, no to myślę, że warto sobie zobaczyć właśnie do Cheshire Oaks, ale tylko nie urywa. No i tutaj też kilka podejść zrobiłam do kurtki farmera, ale tutaj mam wrażenie, że znowu, no to nie jest na moją figurę, to bardziej na szczupłe dziewczyny. Mam wrażenie, że te rękawy są tutaj trochę za krótkie, ale bardzo fajna kurtka, naprawdę bardzo fajna, właśnie na spacery. Ech, ulubiony sklep Matiego, All Saints. Mati ogólnie chyba osiemdziesiąt procent swojej szafy ma w All Saints. Mnie marka All Saints się kojarzy z takim luksusowym żulem, bo większość rzeczy jest takich spranych, porozciąganych. No ale Mati za każdym razem musi wejść. Oto jest sweter czarny, którego wersję zieloną ma Mati na sobie. I powiem Wam, że All Saints, no co tu mogę powiedzieć, no takie damskie rzeczy dziwne, męskie uważam, że dużo lepsze, ale Mati kiedyś mierzył płaszcz.
E, no i za każdym razem e, sprawdza, czy nie dorzucili rozmiaru, dlatego że tak, to nie ten płaszcz, to później Wam pokażę. Ale to jest płaszcz, który kiedyś Mati już miał, ale przytył i się w niego nie zapnie i teraz sobie zmierzył większy, dosłownie ten sam, taki fajny, wełniany, ale koniec końców nie wziął. Ogólnie to my tu robimy window shopping i chyba nic nie kupimy. A nie, coś tam, ale to w innym filmie Wam pokażę. Także tutaj płaszcz numer dwa, który był w tym samym rozmiarze, co płaszcz poprzedni czarny. Zobaczcie, ten już jest luźniejszy, a tutaj Mati bardzo chciał sobie zmierzyć Matrixa. Także tutaj mamy płaszcz skórzany. E, tutaj Wam pokażę kawałek sekcji, sekcji damskiej. No i zobaczcie, to są takie, no co to ma być? Jakieś takie akrylowe swetry z jakimś brokatem. Jakieś, a nie wiem, nie, totalnie nie mój styl. O, to jest ten płaszcz. Mati szuka właśnie trencza, tak jak ja, tylko on szuka czarnego i ten był zarąbisty. Świetna jakość, nawet nie był taki drogi, w sensie drogi, bo sto osiemdziesiąt funtów, ale myślę, że warty był tej ceny. Ale niestety to było dwa X L i był za duży. I przekopaliśmy internet, żeby znaleźć X L-kę, nigdzie niestety nie ma. Ale jeżeli szukacie na przykład Ramoneski, no to All Saints ma super te Ramoneski, ale zobaczcie, no fajnie wygląda, tylko tutaj widać, że w ramionach jest to bardzo duże. Zwłaszcza że Mati ma pod spodem gruby sweter, więc no żałował, żałował, ale no nie było sensu wziąć, brać takiego dużego. No i teraz przejdziemy sobie do Ralpha Laurena. I jeżeli chodzi o Ralpha Laurena, to kiedyś naprawdę można było bardzo fajne deale tam znaleźć. Swetry po dziewiętnaście funtów, koszulki polo po, po dziewięć. Natomiast teraz, o, fajna ta torebka, chciałam ją zobaczyć na żywo. Teraz to niestety ja nie mam, ja nie mam szczęścia, żeby znaleźć jakieś deale w Ralphie. Tutaj ogólnie old money, oczywiście styl. Jeżeli chodzi o sweterki, to z tego co nie, ile one tu kosztują, nawet nie widzę, ale około stówy one kosztują. W T K Maxie myślę, że można taniej znaleźć. O, tu jest ten koszyk, bardzo fajny, kosztował dwieście funtów, więc uważam, że trochę dużo. Klapki, mm, mm, chyba dużo się nie różnią od tych z Primarka i nawet nie wiem, czy te były skórzane. Powiem Wam szczerze, że ogólnie jeżeli chodzi o dodatki, akcesoria z Ralpha, te torebki to w ogóle nie są, w ogóle nie, ani nie są jakieś mega klasyczne, ani nie są jakieś mega modowe, nie wiem. No tutaj fajny taki konserwatywny zestawik, no i tutaj alpejski sweter na sekcji wyprzedaży Mati sobie wynalazł. Tutaj bardzo fajny kamelowy sweter, ale koniec końców nic nie wzięliśmy, tylko sobie tak właśnie oglądaliśmy. I tak jak mówię, tak naprawdę w T K Maxie chyba czasem lepsze deale na Ralpha można znaleźć niż tutaj w outlecie, ale tutaj był piękny sweter, więc jeżeli szukacie konkretnego koloru, to w outlecie warto zobaczyć, bo tutaj jest piękny właśnie taki fioletowy, bakłażanowy i bordowy, a tutaj Mati się zakochał w zielonym, ale już taki ma.
Tylko bez golfu. Także Mati kiedyś miał fazę na Ralpha, a teraz ma na All Saints. A tutaj mamy Coacha, Kate Spade. Będę Wam przerzucać też jakieś prze... O Boże, patrzcie na to, Le Creuset, jakie piękne! Jakie piękne, nowa kolekcja, nie wiem czy nowa kolekcja, ale w outlecie była nowa, bo mm, jak byłam parę miesięcy temu, to były żółte i pomarańczowe, a teraz takie piękne, zobaczcie, jakie różowe, jakie piękne są te garnki. Wszyscy, co macie te Le Creusety, to Wam zazdroszczę, a ta patelnia, serduszko, no to jest po prostu hit. No przepiękne, zwłaszcza te pastelowe, ekstra. Kolejny sklep, a to nie, tu Comptoir Lebanese, restauracja, która uważam, że jest najlepsza w lato, bo to są takie świeże libańskie dania. Tutaj mamy Burberry, kiedyś byłam, zmierzyłam każdy płaszcz, jaki był, żaden nie wyglądał dobrze. Mm, tutaj mamy budkę telefoniczną, żeby sobie zrobić foteczkę i do jakiego sklepu wyjdziemy później. Już ja nie pamiętam, czekajcie. A tutaj mamy... O, nie wiem, czemu tak ci ludzie biegają. Tutaj gość biegł, na początku tego filmiku też ktoś biegł. Tutaj idziemy chyba do Mint Velvet. Tak, Mint Velvet, bardzo lubię ten sklep. Odkryłam go dzięki Ani Fokusowanej. Ja tutaj nie wchodziłam wcześniej, bo myślałam, że to jest sklep dla starszych pań, ale tak naprawdę mają dużo fajnych, klasycznych i też trochę modowych rzeczy. I naprawdę w tym outlecie mają świetne ceny. Mam komplet od nich, mam piękne marynarki, dwie od nich, także tutaj możecie sobie zobaczyć. Kolekcja jest taka um, modowa, jeżeli chodzi o kolory. Mamy tutaj te odcienie brown mocha i mamy również, zobaczcie, takie odcienie żółtego i boho falbanki. I tutaj mi wpadła w oko ta katana, więc sobie zmierzymy. Jeżeli chodzi o cenę, to kosztowało pięćdziesiąt dziewięć funtów, przeceniona chyba ze stu, a, ze stu iluś. Także myślę, że nie najgorzej. A i sobie przymierzymy. Tu są właśnie te falbanki, o których Wam mówiłam. I jeżeli chodzi o Mint Velvet, to uważam, że warto właśnie na wyprzedażach kupować. O, tutaj bardzo fajne spodnie Panterę, ale nie było rozmiaru. U nich to ja mam X L, większego rozmiaru nie ma. No i to zależy od kroju. Czasem ta X L jest mała, czasem jest ok. Tutaj była piękna kurtka z zamszu, z prawdziwej skóry, czy tam z prawdziwego zamszu, ale też była ostatnia sztuka, chyba S K została. No i tutaj ja w przymierzalni i powiem Wam, że kurde, ja mam, ja nie wiem, coś jest nie tak, no za mała, nie? W sensie coś jest nie tak w biuście, no bo ja jestem szeroka u góry, mi jest ciężko. Dobra, teraz przechodzimy do T K Maxxa, to już jest inny dzień, moi drodzy, ale stwierdziłam, że połączymy sobie kilka sklepów. I tutaj torebka Jacquemus, czterysta funtów. czterysta funtów to jest bardzo dużo, ale ta torebka kosztuje ponad tysiaka. Ale stwierdziłam, no nie potrzebuję, no nie jest to torebka, która jest mi potrzebna, ale jest, jeżeli was, jeżeli was interesuje, to jest ona w Altrincham w T K Maxxie.
E, więc możecie jeszcze kupić, jest przy wejściu, chyba już ją ktoś kupił. Ogólnie było bardzo dużo fajnych torebek, dużo kolorów. Ja ogólnie teraz, <laughs> tak jakbym potrzebowała kolejnej torebki, ale ja szukam takiej torebki, albo mogłabym mieć, o to brzydkie, nie podoba mi się. Mogłabym mieć taką torebkę, która jest takim księżycem, ale brązowa, żeby można było ją nosić jako crossbody, ale też jako nerkę. Także widziałam na Amazonie. Juicy Couture. Powiem, że bardzo dużo do Juicy Couture. Juicy Couture wróciła. Jest mega popularna ta marka właśnie w T K Maxxie. A jeżeli chodzi tutaj o dodatki i te torebki, no to no nie wiem. T K Maxx jest fajny, kojarzy mi się z wielkim lumpem. Można coś fajnego znaleźć, ale trzeba mieć czas. Także tutaj zabijaliśmy czas, bo mieliśmy samochód um, na przeglądzie, więc mieliśmy dwie godziny do zabicia. Tutaj bardzo fajna torebka D K N Y, taka bordowa na szerokim pasku. Bardzo fajna. Kosztowała czterdzieści funtów. Tutaj mamy czerwoną torebkę, która jest a la Bottega Veneta. Jodie. Jodie? Chyba Jodie. No, taka czerwona, ale jak z tego coś wyciągać? Mam wrażenie, że jest za mała odległość między rączką a zamkiem i może być niewygodnie. Tutaj bardzo fajny kolor. Polo Assassin. To nie jest Ralph Lauren, tylko Polo. I co ciekawe, ta marka wstała wcześniej, powstała wcześniej od Ralpha Laurena. Także niektórzy mogą nie wiedzieć. Tutaj przegląd właśnie torebkowy, ale tak nic ciekawego w sumie mi nie wpadło w oczy. No i zawsze trzeba sobie przymierzyć okulary przeciwsłoneczne. Tutaj z Guessa. I powiem Wam, że te okulary mi się naprawdę podobały. Podobały mi się osiem na dziesięć, bardzo fajne, klasyczne, ale troszeczkę inny kształt. Zaraz powinnam, o widzicie? Fajne, fajne, ale nie wzięłam, bo nie potrzebuję. Jakoś tak nie skradły mi serca. Tutaj kolejne okulary klasyczne, bardziej lubię takie klasyczne. E, tutaj nie wiem, co to była za marka, ale są już brązowe i trochę za małe na mnie. No ja mam łeb jak sklep i muszę mieć naprawdę szerokie te okulary. O, to była bardzo piękna, miałam gdzieś tennis bracelet, um, naszyjnik z cyrkoniami. Szkoda, że nie było w złocie. A tutaj dupe Van Cleef. Van Cleef dupe za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc możecie oszczędzić trzydzieści tysięcy złotych. Jak, nie wiem, jak ile to dokładnie kosztuje. Tutaj okularki Burberry, więc było dość dużo markowych rzeczy, ale wyglądałam w nich fatalnie. No nie, e, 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 nie. I weszłam sobie na sekcję mm, kosmetyków i powiem Wam, że było bardzo dużo koreańskich produktów. Cosrx, tutaj właśnie z Cosrx. E, ale wiecie co, ja niestety nie znam się za bardzo na tych kosmetykach. Muszę poczytać, bo one mogą mnie podrażniać. Jak tutaj coś zobaczycie, co myślicie, że jest godne polecenia, to dajcie znać, bo te sera wyglądały naprawdę spoko i znalazłam nawet serię Cantella Madagaskar. E, tutaj Rosalic, miałam B B krem za chyba pięćdziesiąt funtów czy czterdzieści, gówno straszne, nie polecam. O, to jest ta Cantella i ja myślałam, że to jest krem. Ja mam z tego serum, które nic nie robi, ale myślałam, że może krem będzie dobry, bo dużo ludzi zachwala, ale okazało się, że to są jakieś płatki, więc nie wiem. Mega cute, puszki pod oczy. Także to jest ta sekcja z pierdołami. Czyli mamy tutaj jakieś puszki, pędzle, randomowe rzeczy, wyprzedaże.
Odżywki, wszystko. Kto kupuje te kosmetyki? Ja nie wiem. Mega dziwne. Ja kupiłam sobie skarpetki, dlatego że obtarły mi buty, dlatego że miałam krótkie skarpety i mi się zsunęły. I tutaj sekcja jedzeniowa. Też nie wiem, kto kupuje na sekcji jedzeniowej w T K Maxxie. Natomiast mieli kilka ciekawych rzeczy, na przykład chipsy z plantanów. Plantany to są te inne banany, ja na to mówię. Chipsy z grzybów, grzybowe, nie o smaku grzybowym, tylko z grzybów. Mega dziwne. I chyba chipsy, to nie wiem, co to było. Co to jest? Salt and... Nie wiem, co to jest. Ale tu obok są chipsy o smaku wasabi. Ziomki, chipsy o smaku wasabi. Kusiło mnie wziąć, ale nie wzięłam, bo robimy window shopping, nie robimy zakupów. Chcę Wam pokazać po prostu, co w trawie piszczy w angielskich sklepach. Tutaj mamy Stanley Dupe, czyli mamy kubek a la Stanley, ale odwalony na bling bling, na bogato. Może ciemny, mroczny, a może różowy, wysadzany diamencikami. Gdybym nie miała swojego, którego kocham, uwielbiam, a to bym e, może kupiła. I to jest, widziałam u Karoli chyba w Holandii pokazywała, to jest chyba wazon. Wazon w kształcie torebki, szklane. Ale widziałam, że projektanci też takie torebki robili, także nie wiem, T K Maxx ma tyle dziwnych rzeczy. A tutaj też znowu wazon, który wygląda jak torebka Celine z dwa tysiące piętnastego roku, więc nie wiem, o co chodzi. Tutaj znowu te torebki, wazony. No i znowu te mega dziwne rzeczy w tym T K Maxxie. Patrzcie, to jest jakaś doniczka frytki. What the fuck? I tutaj jakaś okropna kryształowa mafina. Zamiast wróżyć z kryształowej kuli, można wróżyć z kryształowego mafina. No i miseczki dla piesków. No wiecie co, nic nie kupiliśmy sobie, ale kupiliśmy Buni miseczkę, dlatego że ona obecnie je ze zwykłego, ze zwykłej miseczki takiej naszej, ludzkiej powiedzmy, bo jej się zbiła miseczka, no i nie mogliśmy się oprzeć. No jakie słodkie te miseczki były. Wzięliśmy jej cytrynkę w końcu. E, troszeczkę wyższa, więc jak macie pieski mniejsze, no to też podobno dobrze jest, żeby ta miseczka była trochę pochylona i wyższa. Jak macie płaskopyszczki, to też lepiej, żeby była wyższa. O Boże, tutaj jesteśmy w Costco. W Costco to tylko chwilkę nagrywałam. I moi drodzy, zobaczcie to Pikachu. Ludzie, to był szał. O, tutaj ktoś już schował sobie do koszyka. Naprawdę ludzie brali te Pikachu. Ja przez sekundę myślałam, bierzmy te Pikachu, żeby tylko zobaczyć, jak psy na to zareagują, ale chyba by padły na zawał. W Costco kupiłam jedną rzecz, ale to wam pokażę w jakimś vlogu. Ale nie ten trencz, ale patrzcie, trencze. Trencze za siedemnaście funtów. Costco to jest taki amerykański sklep, gdzie kupujecie wszystko. Jedzenie, kawę, wszystko, wszystko. I mieli trencze za siedemnaście funtów w trzech kolorach, beżowe, czarne i zielone. Zmierzyłam każdy z nich. I jak za siedemnaście funtów, proszę bardzo, obracam się, bo mi piszecie, że nie pokazuje się od tyłu w ubraniach. Także proszę bardzo, macie tutaj czarne. No nie, za siedemnaście funtów myślę, że mega deal. Tutaj beżowe, ale... Bójka, nie! Nie odpalaj się!
Bójka się odpaliła. Tutaj zielony, no i taki okej, ale dupy nie urywa do końca, nie? O, patrzcie, Lewisy za chyba trzydzieści funtów. Myślę, że dobry deal. Jeżeli znacie ten model, lubicie, to myślę, że warto sobie podjechać, jak macie opcję do Costco. No i tak naprawdę, moi drodzy, będę kończyć. A, jeszcze tutaj kaszmirowe swetry. sto procent kaszmir w dobrej cenie czterdzieści cztery funty. Więc tak, taki inny film. Film, gdzie pokazuję Wam, jak wyglądają angielskie sklepy. W Polsce bardzo popularne są tego typu filmu, typu co jest nowego w Pepco. Natomiast ja nie mam Pepco, więc pokazuję Wam to, co jest tutaj na miejscu. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!